Dni testowe BMW mamy 4 modele, padał deszcz, a zatem zakres testów jest odpowiedni. Padał deszcz to jest jeden z najlepszych instruktorów, który nas przeprowadził bardzo profesjonalnie, czuliśmy się bezpiecznie. Ja czułam się bezpiecznie. Kilka zasad bezpieczeństwa jazdy w deszczu.
Podstawowa taka, korzystamy ze wszystkich systemów, które są wyposażone motocykle, czyli kontrola trakcji i ABS, który nam wspomaga nagłe hamowanie i tak samo kontrola trakcji, gwałtowne przyspieszanie. W motocyklach wyposażonych w dynamiczną kontrolę trakcji oczywiście ustawiamy ją tak, aby była najbardziej czuła. No i oczywiście podróżując w grupie to jest to, że musimy utrzymać odległość między motocyklami, unikać gwałtownych przyspieszeń i nagłego hamowania. Jeżeli się takie zdarzy, to niestety jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na swoje umiejętności.
Unikajmy również białych linii, smoły i tych łączeń, bo to jest też ważne, ale z tymi motocyklami, z tymi systemami czujemy się coraz bardziej bezpieczni. Testujmy to, kupujmy bezpieczne motocykle. Dziękujemy BMW.